Jestem tutaj, żeby dać świadectwo. To jest czas świadectwa. Pośród wielu wyrazów wsparcia, zapewnień o modlitwie, jakie otrzymałem, a także pomocy i wsparcia pomocy prawnej, otrzymałem taki jeden mail, który za Państwa pośrednictwem chciałbym przekazać dalej, o co chciałbym poprosić. Pewna pani napisała mi tak. Jeżeli Pan Bóg postawił tę kobietę, panią poseł, na księdza drodze, to znaczy, że bardzo potrzebuje modlitwy i księdza, i wszystkich innych. Dziękuję wam, że jesteście, ale proszę was o modlitwę za mnie, ale także za tą kobietę i za wszystkich, którzy są przeciwko prawnej ochronie życia i przeciwko życiu. Cytując słowa Zbawiciela, nie wiedzą, co czynią. Trudno mi mówić o wyrażaniu żalu za udostępnienie grafiki, kiedy naokoło wzywa się do ponownej legalizacji zabijania dzieci nienarodzonych, kiedy tylu ludzi bardzo wulgarnie i źle wypowiada się na temat wartości, które kryją się za obroną życia. Przyznam się Państwu, że to nie jest moja grafika, ja ją tylko udostępniłem. A z drugiej strony, kiedy dzisiaj przejrzałem sobie tweeta pani poseł, jaki rano zamieściła na Twitterze, linkując do artykułu ze Szczecińskiej Gazety Wyborczej. I kiedy zobaczyłem screeny z grafik, jakie pani poseł czy jej środowisko zamieszczało, pełne wulgaryzmów, pełne wzywania do rzeczy złych, to powiem w ten sposób. Tego, co się stało, my czasu nie zmienimy i nie cofniemy, ale Bóg ma swoje drogi, swoje sposoby, żeby z tego wyprowadzić jakieś dobro i głęboko ufam, że ta sprawa, zwłaszcza w tak ważnym momencie, jaki jest dzisiaj. Wczoraj zmarła świętej pamięci Wanda Półtawska, niezłomna obrończyni życia, przyjaciółka świętego Jana Pawła II. Widocznie to świadectwo było potrzebne.
Krzysztof Kacprzak, członek zarządu Fundacji Życie i Rodzina. Jestem tutaj w gronie środowisk konserwatywnych, prawicowych, proliferskich. Jest ze mną Rafał Mekler z Konfederacji, z Ruchu Narodowego. Są przedstawiciele Młodzieży Wszechpolskiej, są organizacje prolife, są organizacje konserwatywne. Jesteśmy tutaj, żeby wesprzeć księdza, niezłomnego obrońcy życia, który od lat głosi nauczanie Kościoła. Jesteśmy tutaj także po to, aby bronić prawdy historycznej. Niezależnie od tego, jak lewica będzie próbowała gumkować historię, wybielać ją, zmieniać ją, będziemy jasno przypominać o tym, że postulat legalizacji aborcji jest postulatem stricte nazistowskim.
I że w Norymberdze naziści byli sądzeni między innymi za próby, nie tylko za próby, ale także za aborcję.
Sprawa została umorzona. Dziękuję panu mecenasowi, dziękuję Fundacji Życie i Rodzina za pomoc prawną, za towarzyszenie. Nasza walka o prawo do życia od momentu poczęcia dzisiaj musi przybrać przede wszystkim formę świadectwa, modlitwy, działania. Wszystkim za to dziękuję i raz jeszcze bardzo, bardzo proszę o to, o co prosiłem przed budynkiem sądu, przed rozpoczęciem sprawy, o modlitwę także za panią poseł i za wszystkich, którzy dzisiaj postulują legalizację zabijania dzieci nienarodzonych.
Gratulujemy księdzu przede wszystkim. Bardzo się cieszymy. Wygrana prawdy i dobra i wygrana na pewno zespołu prawnego Fundacji Życie i Rodzina. Też gorące podziękowanie dla pana mecenasa. No i bardzo się cieszymy. Dalej będziemy głosić prawdę na temat życia. Dalej będziemy przypominać o związkach ruchu feministycznego, ruchu aborcyjnego z wiadomym akwarelistą.